Siemano ludziska, z tej strony ja, The Secret One i tu już piąty odcinek Raymana Origins. Będziemy na poziomie Podniebna Sonata i mam nadzieję, że wreszcie mnie słychać, bo to mnie wnerwia, jak mnie nie słychać. No, Podniebna Sonata. O, no i zaczynamy od latania na, z lumkami. Przepraszam za, za na poprzednich materiałach. Miałem problemy z dźwiękiem. I proszę, odbicie. A! Nie atakuj mnie! O, wunsz! Wunsz! Dobrze. O, no i proszę. Lecimy na tego wunsza. Ja! Na wunsza lecimy. Dobrze. Dobrze, mega wunsz z ciebie. No i proszę, dostaliśmy się. Czekajcie. I zdobyłem, kole- zdobyłem kolejny punkt. Checkpoint. Mam nadzieję, że teraz nie będzie tego wunsza. A, jest. No niestety jest. Szkoda, bo jest to bardzo trudny do pokonania wunsz. O! Cios! I dalej. Ja! Jakim cudem? Ledwo go musnąłem. Oczywiście programiści i Raymana muszą być świadomi, że pisanie Raymana wiąże się z tym, że to ma być gra o niemożliwym y, poziomie trudności i z perfidnymi pułapkami. Jaki fart.
Ten Rayman Legends taki wyważony był. A tutaj wszystko na, na mord idzie. Co tu robią wunsze? Nawet, nawet jak byłem mały, to oglądałem Ninjago i wiem, dlaczego, że te wunże są złe. Przecież chcieli zniszczyć Ninjago. No weź na to się wej-, wejdź. No i proszę bardzo. A! Wunsz! Na węża. Wężykiem. A wiecie, a wiecie, aż mi się przypomniał ostatnio niemiecki, bo na niemie-, lekcja niemieckiego w mojej szkole, bo na niemieckim pani się pyta, y, a, y, co to, co to jest, y, co to jest Schlaufen? Y, to, y, to kolega powiedział, że wąż ogrodowy. No. A już się bałem, że przez przypadek cisnę i wrócę do rozdroży marzeń. Eee! Daj mi! Robię teraz odgłosy z FNAFa, tak się yy, zawziąłem na tego węża. A! Co mi teraz? No nie, i teraz mi się z-, zawiesiła gra. Czekajcie. No i co? Teraz. No what? Now what? Czekajcie. Lumki do mnie. Lumki do domu. Ach, no teraz to już takie dźwięki są.
Już domyślacie się, że gra się ta, za trudna zrobiła, kiedy... Kiedy... Kiedy wasz y, ulubiony youtuber zaczyna wydawać dźwięki z FNAFa. FNAFa, jakiś Lost odsłony FNAF. No, no ale... No poważnie, to są... To ja już takie dźwięki odwalam. Wunsz startuje beze mnie, no. No. Wyobrażacie sobie takie pociągi yy, w Polsce? Takim ja to cudem przeszłem. Czekajcie. To co to było? Zero skill, ale to ja teraz wszystko... Ja teraz w to wszystko farcę. To już nie fair było.
Nie, to na pewno ktoś robi ci żart z nową mutacją wirusa korony.
Nie! Znowu.
No to może ktoś ci wysłał zdjęcie i, przy, i napisał ała. Nie, nie, nie napisał ała, tylko koronawirus, mutacja, sioł.
Czekajcie, nie! Dobrze. I znowu. Znowuż ten, jak ja nienawidzę tych węży. Żeby nawet już nie móc spokojnie przejść poziomu. Ja pierdzielę. Nie. Nie dotkaj mnie. Czekajcie. A? Schlaufen. Schlafen! Nein! To jest nie fair. No. Czekaj, nie. Dałeś mi? Au! Zbierz to. A lipstick! Już nawet gadam po niemiecku.
I proszę. Nadgoniłem, tylko że przygniotła mnie. Przygniotło mnie drew-, drewniane kłody. Nie! Aaaa! Rajuśku, to miejsce jest niebezpieczne. Dostanę. No, to miejsce jest niebezpieczne. Jak się domyśliłeś? Zginąłem. Już nawet tego nie liczyłem. Czekajcie. O, teraz. Dobrze. O, jak ja to... Jakim cudem ja teraz trafiłem, to ja nawet nie... Dobra, i tak tego nie będę zbierał. I zobaczcie, jak zaliczyłem. O, teraz. No, ale przynajmniej będę miał trzysta. Jeden. Ja. Żeby się już nad czymś takim łatwym wywalić. Ale to jest ostatni poziom y, pustyni Digiridów. I dobrze, bo bardzo nie podoba mi się ten świat. Ale wiecie, life is brutal and full of zasadzkas and sometimes kopas w cztery literas. Czy już nawet po angielsku zaczynam gadać. Dobrze. Już nawet ekranu subskrybuj nie odpaliłem. Daj suba i lajka, zapraszam na film. Dziękuję. Sorry, zapomniałem odpalić ekran. Daj suba i lajka. Bo już tak się wnerwiłem. Ale liczę, że się poprzedni odcinek podobał, mimo tego, że nie było mnie słychać. Naprawdę warto obejrzeć. Pewnie jest dobry i mam nadzieję, że mi wyszedł. O, tam mnie wróżka yy, gratuluje coś. Bez odwrotu! Co to jakiś finał? Czekajcie, dajcie mi wlecieć.
O, jak tamtego miałem zdobyć, to ja nawet nie. Ale... Zobaczcie, jak... Jak to się trzeba namęczyć, żeby zdobyć te wszystkie elektruny. I proszę. Challenge, yy, challenge finished. O, przynajmniej będzie elektron.
Ona jest
Będzie przynajmniej jeden elektron.
Dobra,
Zawsze gites.
ja ją muszę podbijać albo...
Później, na, kiedy indziej najwyżej sobie będę powtarzał te poziomy, żeby zaliczyć na sto procent.
O, ja
Bo nie mówiłem, że to będzie seria stuprocentowa. O, nie strzelaj tyle. No nie strzelaj tyle. Bo to trzeba powiedzieć wszystkim graczom w Fortnite typu Spierdman. Nazywam ich tak, bo zazwyczaj to oni mnie zabijali. Yy, ludzie w kostiumach spie... Yy, w kostiumie Spierdmana. No i proszę, kostium zdobyty. Jaki kostium? Ale... No, no proszę, zaczynam gadać od rzeczy. Stop attacking me! Czekajcie, daj ci przejść. Módlmy się, aby... Daj mi przejść. Też... Y... Mam monetki. Szlach. To the next level! I proszę bardzo. I proszę attacking za, zarąbisty. Teraz trzeba zdobyć. A? Nie ma. Chciałbyś. No i proszę, zarąbiście.
No nawet nie zdobyliśmy. Ale przynajmniej tyle. O co tutaj jest? A trzeba ciemności rozświetlić. Trafiłem? O, fajnie. No fajna grafika przynajmniej. Ale proszę, musimy zaliczyć jakiś poziom. No i zdobyte. Dobrze. A! Zdobądź to! Masz, pochwyć sznur. Dokąd teraz idziemy? Co za nowa kraina tak w ogóle? Zaraz się dowiemy. O, już mi się podoba. Pewnie jakaś rajska wyspa, jakieś motylki, koliberek leci. Miło. No, jeszcze można te, te. No, znowu. A nie, to jakaś Lodolandia. Jakaś, czy nie wiem co to jest. Czy może jakiś park jurajski. Jeśli po prostu nie znam. Obowiązkowo jakiś segment. Tylko i nie wcisnąłem ten przycisk, powinienem wcisnąć spację zamiast... Znaczy S zamiast spacji. Dobra. Sanie. Odrzut. Sanie odrzut. Sanie odrzut. Trzeba od razu trenować. Czekajcie. I mistrzostwo. Tam jeszcze to się rozsypywało na takie poboczne bloczki, ale to, to tam to już gdzieś mam.
Ona jest bardzo
To jaki teraz boss? Teraz będzie boss fight. O! Nie, jeszcze segment latany. A nie, jeszcze. A, to jakieś odbijające pomarańczki. Weź pomarańczka, spadaj. Pomarańczka! Pomarańczka!
O, ja! A my nawet w połowie gry nie jesteśmy, bo tam jest chyba dziesięć światów w tej grze. Tam jest chyba dziesięć światów w tej grze. Spacja. No i teraz się będzie ładować. Poczekajmy. Później. No i jesteśmy w nowej krainie, kraina smakoszy. No i tu ładnie jest w sumie. Ładnie. Jak się okazało, że to jest kraina smakoszy, nie jakaś Lodolandia. Lodolandia. Dobrze. Teraz spróbujemy najlepszy podkład muzyczny przejść na czas. Bo nie będę nagrywał trzydziestominutowych odcinków, tylko dwadzieścia minut, bo raz, y, że nie chcę za dużo y, się drzeć, y, a moje nerwy y, nie są y, ze złota. Czekaj. I dostałem się. No i w złym momencie to jeszcze zrobiłem. No i teraz dalej. No. No szkur. Ale spróbujemy tak se przejść, bo nie ukrywam, jest to dość trudny poziom. Żeby, żeby nawet mnie nie trafiło na to. No i dobra. Ach.
No tutaj... Tutaj to jakby spartoliłem. No czemu mnie nie trafiło na, na czubek tego y, ptaka? No... No nie... No o, no załatw go, no załatw. Czekajcie, jeszcze raz. Ale zobaczcie, to jest profesjonalny szpiedhun. Jak to Klocuch mówił. Jak to, jak to Klocuch mówi, widać napracowanie. Ja. Czy to jest ukańczalny speedrun? Nawet mur... Nawet... Yy, nawet... O! No nie mam do tego cierpliwości. O. I wreszcie doszliśmy dalej. Czekajcie. Nie! Oczywiście oberwałem, bo nie umiem złapać, bo, bo te małaki są takie dysfunkcyjne. Nawet nie umieją złapać się krawędzi. Mimo że teoretycznie nie jest to trudne i jest to... Dobra, sobie odpuszczę ten speedrun. Także dziękuję za uwagę, do usłyszenia i yy, ogóle nie grajcie w Raymana Origins bez yy, wypicia yy, przynajmniej yy, od drobnej dawki melisy.